Jestem w Biadolinach Radłowskich. W miejscu, gdzie parę miesięcy temu wyemitowaliśmy materiał o trudnej sytuacji, jaka jest między przejazdem kolejowym a wiaduktem. Niedawno Kisielina wylała, podniósł się znacznie poziom tej wody w rzece, co spowodowało, że na niektórych odcinkach wylała, a na niektórych została Kisielina zamulona. Ja dlatego mówię, że kontrowersyjna jest tutaj sytuacja, dlatego że zaczyna się teren należący do wiaduktu, czyli do autostrady, a kończy się na terenie, który w tej chwili ma kolej. I praktycznie nie wiadomo, kto ma podjąć decyzję, że Kisielina kilkanaście ton metrów sześciennych ziemi, która była nasypana przy korycie, zabrała. Minęło parę dni od tej sytuacji, kiedy Kisielina wezbrała. I zobaczcie Państwo, nikt nie zabezpieczył przejazdu drogi gminnej dla mieszkańców. Oby się nic nie stało, oby nikt nie wpadł do Kisieliny, oby w nocy jakiś samochód, czy jakiś pieszy, czy rowerzysta nie wpadł do głębokiego koryta. A tym bardziej, proszę Państwa, zobaczcie, jak w tym miejscu wygląda koryto Kisieliny, które zamuliło, przeniosło bardzo dużo kamieni, piasku, gdzie koryto, które było już ułożone z betonów, zmieniło swój tor przepłynięcia wody. Dla portalu Nasz Wojnicz, Jacek Filipek.